Funkcja wyszukaj jest jedną z najbardziej użytecznych funkcji Excela. Jej działanie zostanie wytłumaczone na kilku prostych przykładach, w których została użyta niewielka ilość danych. W rzeczywistości jednak funkcja ta jest najczęściej używana i najbardziej użyteczna w przypadku pracy z tabelami z ogromną ilością danych. W tym przykładzie mamy dwie tabele. Jedna z kosztami, druga z cenami. W tabeli pierwszej jest 20 produktów, w tabeli drugiej z cenami jest 18 nazw produktów. Chcielibyśmy dla każdego z tych produktów wyszukać cenę z drugiej tabeli. Gdybyśmy to robili ręcznie, musielibyśmy znaleźć produkt 17, przekleić tą cenę tutaj, produkt trzeci, tą tutaj i tak dalej, i tak dalej. Niech zrobi za nas to Excel. Wyszukaj, znajdujemy funkcję wyszukaj pionowo. W pierwszym z okienek podajemy, co ma być szukane, czyli szukamy nazwy produktu, jest to produkt 17. W drugiej, gdzie szukamy? Szukamy w tabeli z cenami, która jest w kolumnach F i G. Jeżeli pod i nad tabelą, w której wyszukujemy dane, nic się nie znajduje, wygodnym rozwiązaniem będzie zaznaczenie całych kolumn, ponieważ nie będziemy się musieli martwić o adresowanie względne lub bezwzględne. Takie zaznaczenie nie będzie się zmieniało podczas kopiowania. Zaznaczyliśmy dwie kolumny, co było pokazane w prostokącie nad prawym górnym rogiem zaznaczonego obszaru. 2K na końcu tego prostokąta. Cena znajduje się w drugiej z tych kolumn, czyli tu właśnie wpisujemy tą dwójkę. A w ostatnie okienko wpisujemy 0, co oznacza, że Excel ma znaleźć dokładnie taką wartość, a nie przybliżoną. No i znalazł 168, sprawdzamy produkt 17, rzeczywiście. Teraz podwójny klik i znalazł także wartości dla innych, na przykład dla produktu 14, 100 zł 8 groszy, to też się zgadza. Dla dwóch produktów pokazały się symbole błędu, oznaczające, że tych produktów nie znaleziono w tabeli drugiej. Symbole te nie wyglądają zbyt dobrze. Aby nie były widoczne, możemy użyć formatowania warunkowego, co zostało opisane w lekcji formatowanie warunkowe. Jeżeli w tabeli, w której wyszukujemy, któraś z nazw produktów wystąpiłaby dwukrotnie, wyszukana zostanie tylko wartość dla pierwszego z wystąpień. Excel w żaden sposób nie poinformuje nas, że zaszła taka sytuacja.
Przećwiczmy używanie tej funkcji na przykładzie, w którym chcemy uzupełnić tabelę o ceny dla stycznia i ceny dla lutego. Ceny te znajdują się w tabeli drugiej i trzeciej w tym miejscu. Wybieram funkcję, ostatnio używane, wyszukaj pionowo. Szukam produktu 17, gdzie w kolumnach G i H, tam gdzie jest tabela druga, która ma dwie kolumny i cena znajduje się w kolumnie drugiej. Tą właśnie dwójkę wpisuję tutaj, a tutaj zawsze 0. Taką formułę kopiuję poniżej, a dla pierwszej danej z lutego zmieniam jedynie zakres, gdzie znajduje się tabela, w której ma funkcja poszukiwać, nie w GH, a JK. Potwierdzam, kopiuję to w dół i sprawdźmy może produkt 17, 168,40, 17, 168,40 w styczniu, produkt 20, 144,26, zgadza się, inna wartość jest dla stycznia, inna dla lutego, obie zostały właściwie znalezione. To samo zadanie co w poprzednim przykładzie możemy rozwiązać szybciej. Na początek sprawdźmy, czy układ produktów w tabelach drugiej i trzeciej jest taki sam. Porównuję produkt 19 z 19, kopiuję to w dół, sprawdzam, że wszystkie są takie same, czyli możemy te dwie tabele potraktować jako jedną tabelę z listą w tym miejscu. Stańmy więc tutaj, wyszukaj pionowo, produkt 17 od G do H i teraz numer indeksu kolumny. Dla stycznia chcemy z drugiej kolumny, dla lutego z piątej. Na początek wprowadźmy ten numer w komórce F4. Tutaj daję odnośnik. W tej chwili tam nic nie ma, ale funkcja działa prawidłowo, gdy wpiszę tam dla stycznia dwójkę, a dla lutego piątkę. I tu zawsze 0. Póki nie ma tu dwójki dla stycznia bądź piątki dla lutego, funkcja działa niepoprawnie. Po skopiowaniu w dół mogę przeciągnąć funkcję do końca i będzie ona wyszukiwać właściwe wartości. 20 w lutym 144,26, 20 w styczniu 131. Zgadza się. Tak właściwie moglibyśmy się obyć bez tych dwójek i piątek, zastępując to, co jest w komórce F4, funkcją jeżeli. Jeżeli ta komórka równa się styczeń, wtedy dwójka, w przeciwnym razie piątka. Potwierdzam, kopiuję w dół, te liczby są już nam niepotrzebne. Funkcja wyszukaj pionowo ma tylko jedno kryterium, według którego wyszukuje. Gdybyśmy chcieli wyszukać nie tylko po nazwie produktu, a także po miesiącu w tabeli drugiej, musielibyśmy najpierw z dwóch elementów, po których chcemy wyszukiwać, zrobić jeden. Czyli przechodzimy tutaj, styczeń, wpisuję End, wciskając Shift i siódemkę. To jest funkcja łącząca teksty i produkt 17. Kopiuję to w dół. To samo zrobię tutaj. Pilnuję, aby była sama kolejność. Najpierw miesiąc, następnie nazwa produktu. I teraz mogę już wyszukiwać. Wyszukaj pionowo. Będę szukał złączenia styczeń produkt 17 od G, bo tu się znajduje nasze złączenie w tabeli drugiej, a cena, która nas interesuje, jest w kolumnie czwartej tej tabeli. 4, 0. Kopiuję to w dół i wszystkie produkty zostały właściwie wyszukane. Takie rozwiązanie będzie działać także wtedy, gdy mamy więcej argumentów do połączenia i także oczywiście w przypadku, gdy jest większa różnorodność, nie tylko styczeń, luty, z którymi mogliśmy sobie poradzić używając na przykład funkcji jeżeli, ale gdy będą wszystkie miesiące lub znacznie więcej argumentów. Analogicznie do funkcji wyszukaj pionowo działa funkcja wyszukaj poziomo. Szukaj poziomo. Szukamy produktu 17. W tablicy teraz tablica musi być pozioma, zgodnie z nazwą funkcji. Cena, którą szukamy, jest w wierszu drugim i tu wpisujemy 0. Potwierdzamy OK. Funkcja ta jest użyteczna w przypadku tabel, w których dane umieszczone są poziomo.
Dość często zdarza się, że Excel nie znajduje danych, które naszym zdaniem powinny być w tabeli lub też nawet widzimy, że się w niej znajdują. Wprowadźmy funkcję wyszukaj pionowo dla tej tabeli. Finish stock code, czyli kod produktu. Szukamy ilości tej tabeli. Chcemy mieć ilość z drugiej, z kolumn i tutaj 0. Kopiujemy tą funkcję poniżej i widzimy, że dla kodu 123, 563, F1234 i F9879 ilości nie zostały znalezione. Taki rezultat z reguły komentowany jest przez użytkowników następująco. Jak to nie ma? Przecież widzę, że są. Głupi Excel. Często dane liczbowe są wprowadzane w Excelu jako tekst i zmiana formatu komórki z tekstowego na liczbowy nie załatwia tego problemu. Zdarza się tak często, gdy dane do Excela są importowane z innego programu lub z internetu. Najszybszą metodą rozwiązania tego problemu będzie wpisanie w dowolną komórkę jedynki, następnie skopiowanie jej i poprzez wklejenie specjalne przemnożenie wszystkich liczb przez 1. Od razu wartości zostały znalezione. Excel rozpoznaje już te liczby jako liczby i potrafi je odnaleźć. W przypadku kodów zawierających literę problem musi być inny. Najczęstszym przypadkiem jest spacja znajdująca się przed kodem, po kodzie. Aby usunąć wszystkie spacje, zaznaczam obszar, wybieram Ctrl H, czyli znajdowanie i zamienianie, wpisuję spację i zamieniam ją na nic. Zamień wszystko. Także dla tych dwóch kodów ilości zostały znalezione. Pierwszy z nich zawierał spację przed F, drugi po dziewiątce. Jeżeli występuje najmniejsza różnica w nazwach produktów, wyszukiwanie nie powiedzie się. Tu pokazałem tylko te najczęściej spotykane problemy. W tym przykładzie danymi z tabeli w arkuszu funkcja wyszukaj 7 chcielibyśmy uzupełnić tabelę w arkuszu funkcja wyszukaj 8. Jak widać, w tym arkuszu są wyłącznie miesiące, w tym są miesiące oraz kwartały. Chcielibyśmy, aby jedna formuła wyszukała wszystkie dane. Przejdźmy do wyszukaj 8. Wybieramy pierwsze pole, wyszukaj pionowo. Wyszukujemy grupy A.
Tabela tablica to od B do grudnia, czyli kolumny Q. I teraz z której kolumny? Nie da się wprowadzić tu ani jednej liczby, ani formuły. Musimy przejść do komórki na przykład C2, gdzie wprowadzimy odpowiednie liczby dla każdej z kolumn. Tutaj 0 i OK. Dla stycznia będzie to kolumna druga, trzecia, czwarta. Dla kwietnia nie piąta, ale szósta. 2, 3, 4, 6, 7, 8, pomijam 9, 10, 11, 12, pomijam 13, 14, 15, 16. Dodam jeszcze adresowanie bezwzględne dla nazw grup oraz adresowanie bezwzględne dla kolumn w arkuszu funkcja wyszukaj 7. W C2 potrzebuję zablokować wiersz drugi. Tak przygotowaną formułę mogę skopiować w prawo, a następnie w dół. Właściwe wartości zostały wyszukane. Na przykład 13 333 dla grudnia grupy A. Zgadza się. Dane kwartalne zostały pominięte. Ponownie dla produktów z tabeli pierwszej wyszukamy ceny z dwóch tabel. Z tabeli drugiej, gdzie są ceny w styczniu, i tabeli trzeciej, gdzie znajdują się ceny z lutego. W przykładzie trzecim zaproponowałem rozwiązanie tego problemu, gdy kolejność produktów w obu tabelach była taka sama. To rozwiązanie będzie dawało poprawne wyniki niezależnie od kolejności produktów. Jeżeli mam wyszukiwać w kilku tabelach, a wybór zależy od jakiegoś parametru, w tym przypadku od miesiąca z kolumny C, a parametr ten przyjmuje tylko kilka wartości, możemy skorzystać z połączenia funkcji wyszukaj pionowo i jeżeli. Przejdźmy do kolumny z ceną, wyszukaj pionowo, szukamy produktu 17. Teraz gdzie go szukamy? Jeżeli w tej komórce znajduje się słowo styczeń, wtedy szukamy go w kolumnach G i H, w przeciwnym razie w kolumnach J, K.
Zamykam nawias. Cena zawsze jest w drugiej kolumnie, niezależnie o którą tabelę chodzi. I tutaj szukanie dokładne 0. OK. Kopiuję to w dół. Możemy jeszcze sprawdzić. Weźmy dla przykładu produkt ósmy. W styczniu cena 104, produkt ósmy 104, w lutym 114, w lutym 114. Wynik funkcji jeżeli został użyty przez funkcję wyszukaj pionowo. Gdyby parametr miesiąc przyjmował na przykład trzy wartości, należałoby użyć kolejnej funkcji jeżeli wewnątrz pierwotnej funkcji jeżeli. Gdyby parametr miał mieć więcej wartości niż 4, nie warto składać wielu funkcji jeżeli, szybciej będzie przyjąć rozwiązanie zaproponowane w tej lekcji w przykładzie czwartym, w którym łączymy kilka warunków w jeden. Do tej pory używaliśmy funkcji wyszukaj pionowo do wyszukiwania dokładnych wartości. Funkcji tej można też używać do wyszukiwania wartości w zadanych przedziałach. W takich przypadkach wyszukaj pionowo działa poprawnie wyłącznie, gdy lista, gdzie szukamy, jest posortowana rosnąco. W tym przykładzie chcemy ustalić wysokość rabatu na podstawie wartości zamówienia. Tabela z przedziałami wielkości zamówień i wysokością odpowiadającego im rabatu ma 6 pozycji. Rabat jest przyznawany, jeśli kwota zamówienia wynosi co najmniej tyle, co początek danego przedziału w tabeli i nie więcej niż początek kolejnego przedziału. Wybierzmy funkcję wyszukaj pionowo. Szukamy wielkości zakupów w tej tabeli. Rabat jest w kolumnie drugiej i tutaj jedynka, czyli szukamy najlepsze dopasowanie w pierwszej kolumnie posortowanej w kolejności rosnącej. Najlepsze dopasowanie nie oznacza najbliższej wartości, ale właśnie wartość dla dolnej granicy przedziału. Dobrze to widać na tym przykładzie. Dla 9999 najbliższą wartością jest 10 tysięcy, ale dolna granica przedziału to 5000 i dla tej kwoty przyznajemy rabat 2%. Jeżeli kwotę tą zwiększymy o złotówkę, rabat wyniesie już 5%. Zróbmy to samo dla tabeli, która nie jest posortowana.
Dla przećwiczenia jeszcze raz. Szukamy tego, szukamy tutaj, druga kolumna i najlepsze dopasowanie. Dla kwoty powyżej 10 tysięcy rabat powinien wynosić 5%, ale ponieważ tutaj nie ma tej wartości, jest dopiero tutaj, wciąż jesteśmy w przedziale dla 2%. Excel podaje niewłaściwą wartość. Ta funkcja działa w ten sposób poprawnie, tylko jeśli lista jest posortowana rosnąco. Podobny przykład. Postaramy się znaleźć ocenę na kolokwium dla studentów, którzy pisali test, w którym można było zdobyć maksymalnie 100 punktów. Tu jest komórka z punktami zdobytymi, tabela. Następnie szukamy oceny, która jest w drugiej kolumnie i znów jedynka, najlepsze dopasowanie, czyli według przedziałów. To jest ocena mierna, jeden punkt więcej dałby ocenę dostateczną. Funkcja wyszukaj ma tą ogromną przewagę nad wyszukaj pionowo, że może znajdować nie tylko szukaną wartość lub elementy w kolumnach na prawo od niej, ale także na lewo lub będące w zupełnie innym miejscu pliku Excela. Funkcja ta należy do nielicznej grupy funkcji, które mają kilka list możliwych do zastosowania argumentów. Wybierzmy ją. Wyszukaj. Wybieramy pierwszą grupę argumentów. Szukana wartość to produkt 17. Gdzie szukamy? W tym miejscu tabeli dodamy jeszcze adresowanie absolutne. Wektor wynikowy znajduje się tutaj. Zaznaczam go i dodaję adresowanie absolutne. Potwierdzam OK. Produkt 11, zaznaczony na żółto w tej tabeli, a także w tej, nie został znaleziony, pomimo tego, że znajduje się w tabeli, w której wyszukiwaliśmy. Nazwy produktów w tabeli drugiej nie były posortowane rosnąco i dlatego funkcja nie zdziałała poprawnie. Funkcja wyszukaj działa poprawnie wyłącznie na tabelach, które są posortowane rosnąco. Zróbmy to teraz. Sortujemy według kolumny I, gdzie są wyszukiwane nazwy produktów. Teraz wartość została znaleziona i jest poprawna.
Tak jak mówiłem wcześniej, wektor wyników może być z lewej, z prawej lub zupełnie gdzie indziej. Funkcja działa cały czas poprawnie. To jest wciąż funkcja, a nie wartości. W tym wypadku wyszuka produkt 11, który jest trzeci i pobierze trzecią wartość z tego wektora, gdziekolwiek by się on znajdował. W ostatnim przykładzie tej lekcji pokażę, jak wyszukiwać zarówno po wierszach, jak i kolumnach. W górnej tabeli tego arkusza znajdują się dane źródłowe z informacją o ilościach lekarzy odwiedzanych przez przedstawicieli medycznych w 10 regionach i z podziałem na specjalizacje lekarskie. Poproszono nas o skopiowanie danych do tabeli, która ma inny układ nagłówków zarówno dla wierszy, jak i kolumn. Moglibyśmy skorzystać z 7 funkcji wyszukaj pionowo dla każdego regionu oddzielnie. Sortowanie tablicy źródłowej lub docelowej nie wchodzi w grę, ponieważ mamy zarówno inną ilość regionów, jak i specjalizacji. Użyjemy złożenia funkcji indeks i podaj pozycję. Na początek zaprezentuję może, jak działa funkcja podaj pozycję. Wybieram funkcję podaj pozycję. Szukana wartość to kardiologia. Szukam jej w tej tablicy. Tutaj, jeżeli wpiszę 0, będzie to wyszukiwanie dokładne. I wynikiem funkcji jest liczba 4. Ta specjalizacja jest czwarta na tej liście. Jeżeli teraz dodam do adresu listy, czyli B4, B8, adresowanie absolutne i skopiuję to w dół, dowiem się, że endokrynologia jest na tej liście trzecia, diabetologia jest piąta i urologia na tej liście jest druga. Analogicznie dla regionów. Podaj pozycję, szukam regionu czwartego na liście regionów. Tutaj od razu dodam adresowanie absolutne i 0 dla dokładnego wyszukiwania. Region czwarty jest czwarty, region dziewiąty, dziewiąty, ósmy jest ósmy. I region pierwszy, będący na końcu naszej tabeli, jest numerem 1. Teraz skorzystam z funkcji indeks. Wybieram pierwszy zbiór argumentów. Tablica znajduje się tutaj. Dodaję od razu adresowanie absolutne. Numer wiersza to będzie właśnie numer specjalizacji, który wyliczaliśmy tutaj. Wpisuję funkcję podaj pozycję.
Tutaj jest to, czego szukamy. Ponieważ tą formułę będę kopiował w prawo i w dół, od razu muszę dodać symbol dolara przy B. Lista znajduje się tutaj na liście dolary przy obu adresach i 0 dla dokładnego wyszukiwania. Podaj pozycję raz jeszcze, tym razem dla nagłówków kolumn. Szukamy regionu czwartego. Tutaj będzie wiersz 12 stały, a symbol kolumny będzie się zmieniał. Szukam tego na tej liście. Tutaj adresowanie absolutne do obu komórek oznaczających ten zakres i dokładne wyszukiwanie 0. OK. Tak przygotowaną formułę kopiuję w prawo, bez formatowania i w dół. Te wartości służyły jedynie do wytłumaczenia, jak działa funkcja podaj pozycję. Nie są nam już potrzebne. I standardowo sprawdźmy sobie przykładowy region, region siódmy, diabetologia, region siódmy, diabetologia, zgadza się.